Jak zwykle w biegu dzisiaj, bo wyjeżdżam za chwileczkę. Byłam wczoraj w Arboretum w Wojsławicach, kupiłam mm, liliowce i jedną małą hostę do donicy. Miałam też dwie e, różyczki, ale niestety pani już nie było. Ale dzisiaj królową jest, tak jak obiecałam, na podium pierwsze miejsce tawuła szara Grefsheim. Chcę tylko jeszcze pokazać króciutko e, pleniflorę, czyli złotlin. Pojawiła się też nowość, to znaczy piękny, piękny tulipanek. I chcę jeszcze pokazać oprócz migdałka pewną rzecz, gdzie to jest? O tutaj. Niedocenione piękno. Błąd taktyczny. Wsadzenie białego szafirka na białych kamieniach. No, dlatego chociaż go tutaj nagram, to powiedzmy będzie dzisiaj trójka, dwójka dla migdałka. Reszta jest oczywiście też dla Brunery, Jacyncika, ale numer jeden jest dla tawuły. Tutaj jeszcze wokół niej się pokręcę. Dookoła, tak jak mówię, mój kącik, kilka razy mówiłam, kącik odzyskowy, całkiem niezły. I ten właśnie złotlin, natomiast tawułka, oczywiście tam z tyłu jest jeszcze kwitnąca wiśnia North Star, o której mówiłam ostatnio, ale myślę, że dzisiaj musimy oddać wszystko tawule. Tawuł jest wiele odmian. <clears throat> To jedyna taka, to znaczy może jest jeszcze kilka innych znanych, mniej znanych, przepraszam, odmian, ale niemniej jednak jak się przejdzie o tej porze roku gdzieś po parkach, czy starałam się też popatrzeć, jak tam ludzie mają w innych ogrodach, tu pod Wrocławiem też i we Wrocławiu, <coughs> przepraszam, to jednak bardzo dużo ludzi ma tą tawułę. Ona jest po prostu zjawiskowa o tej porze roku. Te kwiatki są przecudowne. Naprawdę kilka, ile to jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć płateczków w środku żółte barwienie, naprawdę śliczne. Także zapamiętajmy sobie przełom kwietnia i maja, jeśli ktoś będzie planował sobie co wsadzić do ogrodu. Czy ja lubię kolory w ogrodzie, biały to dla mnie nie kolor, ale tutaj myślę, że to jest taki wyjątek. Oprócz oczywiście kwitnących drzew, które większość no nie na różowo, tylko kwitnie na biało, ale myślę jednak, że należy uwzględnić w planach tą tawułę. Jest bardzo piękna, zjawiskowa.
Warto ją mieć i bardzo podobają mi się te długie właśnie takie, nie wiem jak to nazwać, pąki, takie jakby szyszki, po prostu takie kwiatostany zebrane w grupy, długie, bardzo długie, dłuższe niż rozpiętość mojej dłoni, czyli to może być gdzieś z trzydzieści, może i więcej centymetrów. Naprawdę, naprawdę zjawiskowa, piękna tawuła szara. I to tyle. Niedługo będą już lilaki, ale to pewnie gdzieś lada dzień. To dobrego dnia.